Trzeba klimatyzację wyłączyć, żeby nam tu nie przeszkadzała. Dzień dobry, dzień dobry. A więc dzisiaj zaspokajamy naszą ciekawość. Mamy taką oto gaśnicę, mini gaśnicę. Jeżeli kupujesz jakieś droższe, czy powiedzmy porządniejsze obudowy, w zestawie z obudową powiedzmy do magazynu, w zestawie dostaniesz taką właśnie mini gaśnicę. Możesz sam osobiście sobie ją powiedzmy dokupić, a może również być ona w Twoim zestawie. Tak więc dzisiaj przetestujemy tą małą gaśnicę, sprawdzimy, jak ona działa. Ale może najpierw od kawy zaczniemy, co? Mam nadzieję, że masz kawkę. Moją wirtualną kawę dzisiaj postawił pan Bogusz. Pan Bogusz Szymkowiak. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za wsparcie w formie wirtualnej kawy. Za kolejną śrubkę do naszego kamperka. Grosz do grosza i za rok może coś nabędziemy drogą zakupu, co? Zobacz, gaśnica jest tak, ma taki długi, jak to nazwać, lont czy knot? Lont, nie? Taki długi. I teraz twoim zadaniem, w momencie gdy składasz magazyn, twoim zadaniem jest powiedzmy przykleić samą tą gaśnicę gdzieś najlepiej na środku magazynu. Natomiast ten lont czy sznureczek, obojętnie, jak najbardziej puścić dookoła. Dookoła po prostu magazynu, na przykład tak. Taką eskę zrobić. Chodzi o to, że w momencie, gdy ogień będzie miał kontakt z tym, aktywuje nam naszą gaśnicę, tak? I teraz Ci pokażę z bliska, jak to wygląda. Ściągniemy sobie tą zaślepkę. O. Czy mój telefon to złapie? Nie. Słabo. No nie, nie jestem w stanie. Nie jestem w stanie Ci pokazać. <clears throat> Ostrość nie działa. Ale co bym chciał zrobić? Na pewno bym chciał odciąć kawałek tego ustrojstwa. Powiedzmy taki, nie? Starczy nam. I sprawdzimy sobie, podpalimy to. Sprawdzimy sobie, ile czasu mamy. Od momentu, jak to się podpali, sprawdzimy, jak szybko się to wypala. Czy to będzie, wiesz, tak jak petarda, jak podpalasz i powoli leci, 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 zanim dojedzie tu, to trochę minie. Czy powiedzmy szybciej się to wypala, co? No bo to nam aktywuje naszą gaśnicę. Zapalniczkę jakąś mam? Mam, ok. Czekaj, ja sobie na wszelki wypadek podkładkę jedną zabiorę, taką większą. Bo dopiero co te piękne biureczko oklejałem.
I teraz tak. Złapiemy sobie to pensetą i sobie podpalimy. Zobaczymy, jak szybko się będzie wypalać. Uuu! To nie mamy zbyt wiele czasu. Od momentu, jak się podpali, nie mamy zbyt wiele czasu. Kurde, poszło na boki. Nie wierzę w to. Tak się kończy, jak właśnie człowiek ciekawski. Jak człowiek ciekawski, to właśnie tak się to kończy. Klimatyzacja chodzi, zaraz nam tu powiedzmy <laughs> jest zimno w tym samochodzie. Drzwi otwarte, niech się wietrzy. Ale kurde, nic nie widać, nie widać. Natomiast jest pełno takich malutkich dziurek. Takie szorstkie. Cholipka, no. <laughs> No nic. Jest wojna, są straty, nie? Dobra, można wyłączyć tą klimę. Tylko tyle nam zostało. Tylko tyle nam zostało, zobacz, drucik po prostu z tego. Drucik i nic więcej, tak? Kupa śmieci. Wiemy, że czas, powiedzmy, reakcji jest natychmiastowy, tak? W momencie, gdy to się podpali, to nie ma opcji, żebyś zdążył uciec. Dlatego muszę coś wymyśleć, jak to podpalić. I zrobimy tak. Normalnie w obudowie, powiedzmy, w momencie, gdy masz ogniwa poukładane, wkładasz gaśnicę, to tak naprawdę ta gaśnica jest zaraz przy ogniwach. Ona jest zaraz przy nich i przestrzeń, którą ona musi wypełnić tym proszkiem, jest dosyć mała. Jest, kurczę, no kilka centymetrów. Ale ja z uwagi na to, że mam swoich patronów na YouTubie, swoich wspierających, stać mnie na to, żeby jechać do sklepu i żeby kupić za takie pieniądze właśnie od wspierających jakiś sprzęt, to nabyłem drogą zakupu takie pudełeczko. I normalnie bym się zdenerwował, bo były trzy w zestawie. Kupiłem trzy. Normalnie bym się zdenerwował, bo jak przyjechałem do domu, to zobaczyłem, że mam pęknięte. Jedno jest pęknięte. W ogóle nie zwróciłem uwagi w sklepie. Zrobimy sobie z tego nasz magazyn DIY. To będzie nasz magazyn 48V, 24, obojętnie. Tutaj naukładamy czegoś, patyczków, papieru, obojętnie. Wykorzystamy w takim razie to pęknięcie i tą dziurę. Ja sobie tu czymś wyjadę. Tu podpalimy. Zanim ogień dojdzie do środka, trochę czasu minie. Dopiero powiedzmy gaśnica będzie miała czas na reakcję, tak? I zobaczymy, czy będzie w stanie takie dosyć duże, dosyć duże pudełko powiedzmy tutaj wypełnić tym proszkiem i ugasić ten ogień.
I samą gaśnicę sobie właśnie tak tu przykleimy. Na samym środku. Ja nie wiem, czy ten ląd, czy ten knot przyklejać tu do góry. Tu będzie nasz środek. Tak jest. Nie wiem, czy to tak przyklejać dookoła. A przykleimy na taśmie, nie? Przykleimy. Jak dojdzie ogień, to dopiero podpali. Co ty na to? Może być? Duża przestrzeń, daleko ma do tego ognia, no ale trudno, nie było niższych tych pudełek. Mamy gaśnicę, mamy naszą obudowę piękną, mamy zapalniczkę. Wszystko, co potrzebujemy, myślę, że mamy. Ja sobie jeszcze o kilka ręczników papierowych wezmę, suchych. Jakieś tam patyki powrzucamy do środka, to nie problem. Ale po prostu w tą dziurę potem wyjdę na zewnątrz tym papierem. Ok, łyczek kawy i idziemy na zewnątrz. Dobra, mamy. Pudełko stoi gotowe. Dociążymy je na wszelki wypadek, bo powiedzmy gaśnica działa jak petarda. Pudełko jest oklejone taśmą dookoła. Wzmocnione na wszelki wypadek. I co? Możemy podpalać nasz papier, który tu wystaje. Zobaczymy, czy ogień dojdzie do środka w ogóle. Nie, trzeba mu pomóc. Pa. Pięknie, kupa dymu i z gaśnicy. I poszedł proszek. Ale nie było jakiegoś ciśnienia specjalnie dużego. Nie wiedziałem, czy to właśnie jak petarda nie wybuchnie. No ale zadanie spełnione. Zadanie spełnione.
Co już?
No. Właśnie nie wiedziałem, czy ona, wiesz, wybuchnie, czy ten, dlatego wolałem ten kamień na wszelki wypadek podłożyć. Ale efekt mizerny. Efekt mizerny w sensie takim, że spodziewałem się białego proszku, a ona po prostu puściła gaz i udusiła ten ogień. Tak jak widać, tu w środku wszystko jest czyściutkie dalej. Po prostu udusiło ten ogień. Kulki, które wcześniej tam latały, które było słychać, już ich nie słychać. No ja nie wiem, czy ona zadziałała do końca. Bo z tej strony dalej mamy folię, powiedzmy, a z tej też mamy folię.
Nie, wypaliło wszystko, ok. Tu są nasze kulki. No to szczerze spodziewałem się innego efektu. Nie testowałem wcześniej takiej gaśnicy, ale spodziewałem się innego efektu. No i co? Co ty na to? Trzeba jakieś podsumowanie zrobić. Powiem Ci tak, aż sam musiałem się czata GPT zapytać na ten temat, bo ja spodziewałem się, że po prostu wybuchnie ta gaśnica proszkiem, wszystko białe, uduszone i tyle. A widzisz, a tak nie jest. Gaśnica aerozolem jakimś gasi po prostu ten pożar. Ten aerozol, powiedzmy, pokrywa wszystko dookoła, no i drugi raz teoretycznie ogień już tam powinien się nie złapać tego, ale widziałeś ile dymu, widziałeś ile dymu. I powiem Ci tak, jeżeli by to była bateria Lion, to śmiało mogę powiedzieć, że taką czy inną gaśnicę w środku możesz sobie w buty wsadzić. Nie jesteś w stanie w ogóle gaśnicą tego ugasić. Natomiast przy takich ogniwach, tych LiFePO 4, one są bezpieczne. Tam nie ma takiego pożaru. Nawet jeżeli cokolwiek zaczęłoby się tak palić, takim o płomieniem, wiesz, takim z zapalniczki, to przez to, że tyle tego dymu poszło, widziałeś ile tego było, wyobraź sobie, że coś takiego ci teraz w garażu albo w jakimś pomieszczeniu wybucha. W środku, wewnątrz miałbyś malutki pożar, a sama ta gaśnica zrobiłaby taką bonanzę w tym pomieszczeniu, że nie podoba mi się. Nie podoba mi się to, jak to działa. Nie podoba mi się to, że to generuje tyle dymu. Myślę, że właśnie, że to ten ląd też dużo dorzucił od siebie, bo tak jak widziałeś, tutaj taki kawałeczek wypaliliśmy, a ja miałem cały samochód siwy, musiałem go wietrzyć. A tam dosyć długi był, nie? Dosyć długi, też się wypalił, no gdzieś ten dym musi teraz ulecieć. Tak więc cholipka, no, w pomieszczeniu akcja działania takiej gaśnicy mogłoby się okazać, że więcej paniki byś narobił niż tego pożaru by tam było w razie czego w środku, bo po prostu sama gaśnica by taki dym zrobiła. Fajnie, że jest, ale nie podoba mi się jej działanie. Chyba że, tak jak właśnie Geppetto napisał, drugie gaśnice sterowane elektronicznie, czyli po prostu BMS podaje napięcie. Czujniki temperatury widzą, że coś się dzieje. Hej, temperatura przekroczyła powiedzmy 80, 90 czy tam 100 stopni. BMS wysyła informację do gaśnicy. Wio, odpalaj się, bo coś się dzieje. Wtedy powiedzmy nie mamy takiego dymu, gaśnica tylko uwalnia po prostu ten aerozol specjalny, spsikuje wszystko, dusi ten ogień. To tak, to taką gaśnicę rozumiem. Ale to, co dzisiaj przetestowałem, to mi się nie podoba. A ty co sądzisz o tej gaśnicy, co? Spodziewałeś się czegoś takiego? Bo ja nie, ja nie. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo i oczywiście miłej niedzieli.